Witamy na testach łączności awaryjnej, tym razem u kolegi na jego nowej stacji bazowej i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będą jakieś łączności. Za chwileczkę zaczynamy, zobaczymy. Eee, Mike Lima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć z tej strony, e, gościnnie u kolegi Jacka z Żagania. Powiedz mi, bo bardzo cicha modulacja leci, strasznie cicha. A ten Roger to tak głośno poleciał, że niesamowicie. No, proszę dla ciebie mikrofon. Bo bym powiedział szczerze trzy na dziewięć, ale modulacja zbyt cicha. Nie wiem, co tam się stało. Proszę.
Raz, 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 trzy, nie wiem, czekaj, czekaj.
A to ty, Paweł. No, coś tam jest nie halo, panie. I wyłącz Rogera, wyłącz Rogera, bo mnie zabija tutaj, bo modulacja jest zbyt cicha, a Roger jest bardzo głośny.
Raz, dwa, trzy, o, teraz, teraz chyba będzie dobrze, co?
O, teraz jest dobrze, aż muszę teraz ściszyć. No, bardzo dobrze, teraz jest pięć dziewięć dla ciebie. Bardzo ładnie na testach, proszę.
E, no również pięć dziewięć, pięć dziewięć. No właśnie widziałem na, na fejsie, żeście e, wrzucili e, zdjęcia, no i super. Super, zobaczymy. E, jak, e, jeśli e, tam z tego radia nadajesz, no to bardzo fajnie na pięć dziewięć tutaj do Małomic do mnie leci.
Tak, tak, bo jestem u Jacka, ja to filmuję, także będzie z tego jakiś mały film. Przy okazji test robię radia, nie? No, bardzo ładnie to leci. Proszę.
No, pomoduluj trochę, to też gram to zobaczyć, jak to u mnie, u mnie, u mnie brzmi.
Mike Lima cztery dwa zero zero, ktoś mnie słyszy?
O, MyClima cztery dwa zero zero. Cześć Max. No, powiem ci, bardzo ładnie tu dolatujesz. W następnym wejściu ci powiem na ile esów, a piąteczka modulacja. Widzisz, u, u Jacka jest wyżej, położona antena jest niż u mnie i powiem ci, tutaj cię ładnie słyszę. A gdzie ty jesteś, powiedz?
Ja jestem koło domu, słyszę dwa siedem dziewięć.
Powiedz go, bo dzisiaj do mnie dzwonił, ale nie odebrałem, bo nie wiem jak.
A.
dwa zero zero do Małomic idealnie na pięć dziewięć.
Ciebie też pięć dziewięć.
Max, jeszcze raz się odezwij, to ci powiem, ile esów wypalasz. Modul, ten, yy, sygnałowo.
Z tej strony Mike Lima cztery dwa zero zero.
No to ci powiem pięć siedem, tak szczerze. pięć sześć, pięć siedem. No, czasami tam siódemka się wypaliła, wypaliła tutaj na tym wskaźniku, o ile w ogóle te wskaźniki są dobre. No, bardzo fajnie, panowie. Nie wiem, pokrzyczcie dalej, może gdzieś tam ktoś jeszcze.
Tu Mike Lima trzydzieści dwa dwadzieścia trzy. Powiem Ci, że Pawła słyszę, ciebie Darek też, ale Maxa w ogóle.
A widzisz, a ja Maxa kurde na siedem S słyszę, widzisz? No dobra ta antena jest jednak, ona dobrze słyszy. No, ma tu otwarty ten teren cały i powiem ci, nic jej nie przeszkadza, nie? No i jestem na podobnej wysokości co ty, a ty nawet bym powiedział wyżej. Tylko widzisz, antena antenie nierówna, na to wychodzi. Proszę, Andrzej.
Dobrze, a Max mnie słyszy? Nie wiem, może Rogerami albo do Pawła potwierdź, czy ja do ciebie dolatuję.
Cześć, tu Jacek Mike Lima trzy sześć sześć cztery. Ktoś słyszy? Bo...
Max, Max, powiedz mi, czy odbierasz tutaj Andrzeja z Żagania, Mike Lima trzy dwa dwa trzy. Mike Lima cztery dwa zero zero dla Mike Lima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. Nie ma Maxa, możliwe, że przeszedł na U S B.
Tak.
Proszę, Brek.
Witam, witam panowie, witam. Jak tam?
No jest e, Mike Lima osiemnaście zero jeden, Mike Lima czterdzieści dwa zero zero, gdzieś tam chyba z samochodu Max nadawał i Andrzej jest.
Powtórz proszę.
Proszę.
No, witam jeszcze raz. No ja Maxa teraz nie słyszałem w ogóle, także niestety. No, Andrzej jak zawsze. Paweł, elegancja Francja. Witam Paweł. No i tyle. Proszę do ciebie.
Sześć, Darku, Andrzeju, do mnie w biurze. Dziewiątka plus dziesięć dla obu.
Poczekajcie panowie, tutaj ktoś się zgłosił. Wiesz co, y, witam, witam. Podaj znak jak możesz, bo fajna modulacja to jakaś nowa dla mnie. E, proszę dla ciebie, kolego.
M L cztery trzy zero sześć, Łukasz z tej strony.
O kurczę, cześć Łukasz. No, w, w końcu cię słyszę. No, ja nadaję ze stacji Jacka. No i tutaj z jego nowego radia, także z nowej bazy. No i patrzę, jak to radio chodzi, gdzie to leci i w ogóle jakie szanse są. Także bardzo ładnie, pięć dziewięć dla ciebie z plusem i to takim na full, nie? Proszę.
Darko, ja mówię, ja tak samo dla was pięć dziewięć, dla ciebie i dla M L trzy dwa dwa trzy.
No i bardzo dobrze. Przemek, odebrałeś kolegę? Ale szczerze to tak na osiem esów poleciałeś w tej chwili. Przemek, proszę.
No ja niestety tu nie odbieram nikogo oprócz ciebie i Andrzeja i Pawła. No także mam tu, ja mam zakłócenia jakieś pieruńskie. Zawsze jak ta lampa wjedzie to. No niestety. Także oddaję tobie Majka.
No, no niestety tak bywa u ciebie z tą latarnią, czy cholera wie, czy albo ten piec po prostu, nie? Zresztą wiesz, o co chodzi. E, może Andrzej, ty tam coś słyszałeś. E, MyClimate cztery trzy zero sześć. Właśnie słyszę, że na P M R C robi Andrzej łączność, także jak tam dosłyszy, to tam może doskoczy. E, Paweł, jesteś?
Jak zawsze.
Powiedz, czy ty coś słyszałeś tutaj kolegę e, z Żagania, czy nic?
Nic kompletnie, nawet sobie na szumy zszedłem, nic nie, nie leci.
A, no to trudno. No to trudno. Wołamy dalej. Na wywołaniu MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć, operator Dariusz. Na testach łączności awaryjnej. Czy ktoś jeszcze miał ze mną łączność, to miał, a kto nie miał, to proszę. Na wywołaniu ogólnym, na testach łączności awaryjnej, z tej strony MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. Czy ktoś miał już ze mną łączność, to ok, a może ktoś jeszcze nie miał, to zapraszam.
India Delta sto dwadzieścia sześć, panie Darku.
No i wspaniale, Andrzeju, z Żar. pięć dziewięć z plusem, jak zawsze. No, ja jestem gościnnie u Jacka, bo tak wyszło, że wróciłem z radiem już zaprogramowanym do niego. Podłączyli mi tu wszystko ładnie i mówię, no to już zostanę na tych testach wyjątkowo w innym miejscu. Proszę, Andrzej.
<laughs> No i elegancko to tego wszystko tylko próbuję, także nie ma co narzekać. Na P M R-kach dosyć sporo stacji tylko pracuje, panie Darku, proszę.
No i bardzo dobrze. Jacek tutaj motorolkę obsługuje na balkonie, więc no chociaż tam się skupia. A ja tu na radiu, no testuję przy okazji jego radio D T. Elegancko to leci, panie. No, tak jak wspomniałem, pięć dziewięć dla ciebie z dużym plusem. Jest bardzo ładnie, bardzo głośno i wyraźnie.
No to się odbieram z raportem pięć dziewięć, także nie ma problemu, elegancko. Pogratulować tej stacji i tak dalej.
No powiem ci, ta antena robi robotę, wiesz? Bardzo dobrą, naprawdę świetna antena. U niego to będzie fajnie to hulać. Może ja dam inne szanse innej stacji. E, nie wiem, e, może Przemek, proszę Przemek. A ja na razie się wyciszę i zobaczę, kto tam gdzie leci.
Cześć Andrzej, witam. Przemek z tej strony, Oskar Sierra pięć zero dziewięć. Witam serdecznie, proszę Mike do ciebie.
No, ty huczysz, kurczak, jak bomba, ty, chłopusie. Coś tam żeś tego podłączył.
A nie, nie, panie Andrzeju, nie, tu wszystko tak normalnie z radyjka idzie sobie. No, także, no normalnie tam, tak jak radio daje.
Na wywołaniu ogólnym MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. Z kim jeszcze nie miałem łączności, to zapraszam. Ja sobie zawsze szum włączam. Jakbym gdzieś słyszał kogoś delikatnie, to będę go słyszał, nie?
Mhm.
Na wywołaniu ogólnym, na testach łączności awaryjnej, z tej strony MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. Zapraszam stacje, z którymi jeszcze nie miałem łączności. No nie ma nikogo. Przez dziesięć minut i przejdziemy sobie na jedenasty W S B. Na wywołaniu ogólnym, na wywołaniu ogólnym, na testach łączności awaryjnej, z tej strony MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. Z kim nie miałem jeszcze łączności, to zapraszam. Chyba, na, chyba kończymy <laughs> na F M-ie i przejdziemy na U S B, bo na razie nikogo nie ma. Na wywołaniu ogólnym, z kim nie miałem łączności, to zapraszam. No niestety, będziemy musieli przejść na jedenasty. W takim bądź razie przełączam na kanał jedenasty W S B, także dziękuję, jeżeli ktoś tutaj był i próbuje sił tam. Przełączamy
Mhm.
i U S B. I tu możemy krzyczeć. I to trzeba skręcić, żeby było na równo na zero. Na wywołaniu ogólnym, na wywołaniu ogólnym MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć, na testach łączności awaryjnej, z kim nie miałem łączności, to zapraszam. Paweł testuje radio. Ty nie testuj, tylko wołaj. Paweł, jak tam mnie odbierasz, powiedz. Sam Roger, sam Roger. Na P M R C udało się dwie stacje złapać i na tym się skończyło.
A, a skąd?
Eee, Łukasz i Andrzej.
A skąd?
Tu, stąd, z osiedla.
A, no, no to...
No P M R K daleko ci nie poleci. Na wywołaniu ogólnym, na testach łączności awaryjnej, z tej strony MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. Zapraszam do łączności, z kim jeszcze nie miałem łączności. Proszę. No coś cicho. Na wywołaniu ogólnym MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć, na testach łączności awaryjnej. Jest ktoś jeszcze?
Zagraniczne stacje lecą. E, na wywołanie ogólne MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć na testach łączności awaryjnej. Jest ktoś jeszcze? No, na razie cisza. Nic się nie dzieje.
A fajnie było e, te testy przeżyć z tobą, że tak powiem, ponieważ e, tak zobaczyłem, jak to wygląda tak <laughs> trochę z zewnątrz, nie?
Tak już od osoby, która już przy tym siedzi dłuższy czas.
Tak, dokładnie.
No, widzisz, że już tak sprawnie mi to idzie. No wiadomo, to są tylko testy, to tam każdy, wiesz, pokrzyczy.
No, dokładnie. A to jaki masz mikrofon tutaj?
Wywołanie ogólne podaje Mike Lima osiemnaście zero jeden, stacja bazowa Małomice, operator Paweł, czy ktoś mnie odbiera?
Że nikt się nie odzywa, to ja się odezwę. Paweł teraz jest bardzo głośno i wyraźnie. Zostaw już ten mikrofon. A tamten czas zajrzę do niego i zobaczę, co się w nim dzieje. Odebrałeś, Paweł?
Tak, odebrałem, odebrałem.
No to wołaj sobie dalej, bo już mi się nikt nie zgłasza, także może dla ciebie ktoś jeszcze się zgłosi. Proszę.
Wywołanie ogólne w testach łączności awaryjnej podaje Mike Lima osiemnaście zero jeden, stacja bazowa Małomice.
Jeszcze chwilę tych testów i koniec, no bo co my mamy? dziesięć minut, no dwanaście. Ale więcej osób się nie zgłasza, więc raczej będziemy kończyć te testy, nie, panie Przemek?
Tak, no bo co tu, nie? Siedzieć. Trzeba iść jeszcze pomieszkać trochę. <laughs> Proszę.
A no zgadza się, no ja już u Jacka z trzy godziny siedzę, no. Pizzę nawet mamy jeszcze do opierdzielenia, kawałki zostały. Także panie, nam tu dobrze, co tu więcej chcieć, cisza, spokój. No i przy okazji testy, no, także fajnie to wyszło. Dzień piękny, panie Przemku. Można sobie pogratulować montażu stacji bazowej u Jacka. Już teraz chłopak ma, będzie sobie tutaj, jak powiedział, będzie aktywny.
No pewnie, że tak, pewnie. No tam u Jacka to tylko siedzieć, właśnie tam jest tak cichutko, dość fajne, dość fajnie tam na mieszkanie. Także pewnie, no i pizza. <laughs> No tam pierogami byłem najedzony do tej pory, ale teraz opierdzieliłem kolację, więc Jacek, pierogi w pytę, eleganckie. Proszę Darek, ja chyba zaraz będę spadał. Proszę, proszę.
Wiesz co, kogoś słyszałem, bardzo cichą modulację. Kolego, jeżeli nas odbierasz, to proszę. Kolego, tu robiłeś wywołanie, a kolega tu wszedł. Powiedz mi, tam odbierasz nas?
No dobra, Przemek, ja słyszałem kogoś, że robił wywołanie. Myślałem, że ktoś się odezwie. Może i nas nie słyszy. To dobra, Przemek, ja będę już kończył te testy, także dziękuję wszystkim za udział i było fajnie. Gościnnie u kolegi tutaj na nowej stacji bazowej zrobić testy łączności awaryjnej. Proszę, Przemek, na koniec, dla ciebie.
No, fajnie, fajnie, pewnie. No, testy jak testy, czasem lepiej, czasem gorzej, ale jest, jest gitara. Ważne, że się słyszymy tutaj chociaż my, bo to ze, nie ze wszystkimi. No, też dzięki, pozdrawiam. I co tam, do usłychu, do, i do usłyszenia w eterze i dla wszystkich wszystkiego dobrego radiowego. Także na razie, żegna się stacja Oskar Sierra pięć zero dziewięć, cześć, trzymajcie się, siedemdziesiąt trzy.
No, siedemdziesiąt trzy dla ciebie i ostatni raz zawołam na wywołaniu ogólnym na testach łączności awaryjnej Mike Lima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. Jeżeli ktoś jeszcze jest tak na koniec, to proszę.
No ja jeszcze jestem. Rozebrałem ten wtyk. I tutaj też wszystko widać dobrze, to nie wiem, czy kabel w trakcie się coś tam przerwał.
Może być, Paweł. No, ja słyszałem delikatnie znowu ogólne wywołanie. E, tam kolego, jak do ciebie dolatuję, to pozdrawiam cię serdecznie, bo słyszałem twoją stację bardzo cicho, że wywołanie robisz. No, trzymaj się, na razie, Paweł, ja też kończę. Trzymajcie się wszyscy, na razie, hej. I na tym kończymy testy łączności w ostatnią sobotę września.
To u mnie, u mnie, u mnie brzmi.
Z tej strony Mike Lima cztery dwa zero zero. Ktoś mnie słyszy?
O, Mike Lima cztery dwa zero zero. Cześć, Max. No, powiem ci, bardzo ładnie tu dolatujesz. Następny wejście ci powiem, na ile esów, a piąteczkę modulację. Widzisz, u, u Jacka jest wyżej, położona antena jest niż u mnie i powiem ci, tutaj cię ładnie słyszę. A gdzie ty jesteś, powiedz?
Ja jestem koło domu, słyszę was siedem dziewięć.
Mike Lima czterdzieści dwa zero zero do Małomic idealnie na pięć dziewięć.
Ciebie też pięć dziewięć.
Max, jeszcze raz się odezwij, to ci powiem, ile esów wypalasz. Modu- ten, yy, sygnałowy.
Z tej strony Mike Lima cztery dwa zero zero.
No to ci powiem pięć siedem, tak szczerze. pięć sześć, pięć siedem. No, czasami tam siódemka się wypala, wypaliła tutaj na tym wskaźniku. O ile w ogóle te wskaźniki są dobre. No, bardzo fajnie, panowie. Nie wiem, pokrzyczcie dalej, może gdzieś tam coś jeszcze.
Tu Mike Lima trzydzieści dwa dwadzieścia trzy. Powiem Ci, że Pawła słyszę, ciebie Darek też, ale Maxa w ogóle.
A widzisz, ja Maxa kurde na siedem metrów słyszę, widzisz? No dobra ta antena jest jednak, ona dobrze słyszy. No, ma tu otwarty ten teren cały i powiem ci, nic jej nie przeszkadza, nie? No i jestem na podobnej wysokości co ty, a ty nawet bym powiedział wyżej. Bo widzisz, antena antenie nierówna, na to wychodzi. Proszę, Andrzej.
No dokładnie. A widzę na P M R C chyba na bazówce Ryszard e, nadaje. To mam włączoną i, i ręczniaka, i bazówkę tylko na nasłuch. To ich aż stamtąd słyszę z P M R-ki, więc nieźle lecą.
No i bardzo dobrze. Przemek, odebrałeś kolegę? Ale szczerze to tak na osiem metrów poleciałeś w tej chwili. Przemek, proszę.
No ja niestety tu nie odbieram nikogo oprócz ciebie i Andrzeja i Pawła. No, także mam tu, ja mam zakłócenia jakieś pieruńskie. Zawsze jak ta lampa wjedzie to. No niestety. Także oddaję tobie Majka.
No, no niestety tak bywa u ciebie z tą latarnią, czy cholera wie, czy albo ten piec po prostu, nie? Zresztą wiesz, o co chodzi. E, może Andrzej, ty tam coś słyszałeś. E, MyClima cztery trzy zero sześć. Innej stacji, e, nie wiem, e, może Przemek, proszę Przemek, a ja na razie się wyciszę i zobaczę, kto tam gdzie leci. Klima trzy dwa dwa trzy.
Jacku, tu MyClima cztery trzy zero sześć, jak mnie słyszysz?
Klima cztery dwa zero zero dla MyClima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć. To możliwe, że przeszedł na U S B. Tak. To jest, to zapraszamy do łączności. Chyba nie ma. Dobra, ja na razie kończę. P M R będę miał, ale już będę niżej, bo tu na tej drabinie to nie jest tak komfortowo, ci powiem. Dobra, to dzięki za łączność, Andrzeju, i tu z kolegą jeszcze miałem łączność, także fajnie, wyszło się, jak tak się zmusił, jest petarda jak dla mnie. Bo i tak w Żaganiu mało to się na P M R odzywa.
Mike Lima cztery dwa zero zero, coś mnie słyszy?
O, MyClima cztery dwa zero zero, cześć Max, no powiem ci, bardzo ładnie tu dolatujesz. Następny wejście ci powiem na ile esów, a piąteczkę modulację, widzisz, u, u Jacka jest wyżej, położona antena jest niż u mnie i powiem ci, tutaj cię ładnie słyszę. A gdzie ty jesteś, powiedz?
Ja jestem koło domu, słyszę dwa siedem dziewięć.
Mike Lima czterdzieści dwa zero zero do Małomic idealnie na pięć dziewięć.
Ciebie też pięć dziewięć.
Ładnie. No i fajnie, że coś nagrywasz. Będę miał co do filmu, bo szczerze mówiąc to przeważnie tylko ja mam, nie? Coś. No i jak ktoś tam słyszy, to też dzięki.
A ja to nic nie słyszę, nic totalnie. No u mnie się zaczął taki okres, że testy łączności będą mogły wyjść, odejść do lamusa, bo no po godzinie dziewiętnastej już nic, bo lampy.
No, zmieni życie to zawsze radykalnie, panie Marku.
E, proszę.
No niestety na ostatnią sobotę bywa to różnie, nie?
Tym razem to nie ja zmieniłem, tylko my życie zmienili.
Na trzynastego jest nas więcej zawsze.
Głównie młoda.
A, bo to dzisiaj ostatnia sobota. <laughs> Dobry, ja jestem w ogóle do, do tyłu ze wszystkim.
Gdyby nie oni, to
Okej, myślałem, że trzynasty.
zostałem teraz.
Proszę.
I tak siedzę i państwa tyłek słucham.
No i dlatego mniej ludzi. Ale i tak się cieszę, że były jakieś tam łączności z nimi.
Słucham?
Także bardzo fajnie, ja przy okazji na innej stacji.
Widziałeś ją?
No i z nowego radia, i z nowej ogólnie stacji, nie?
No. Się
No, bardzo ładnie to leci, powiem ci, że Pawła bardzo ładnie tu odbieram, Maxa odbierałem bardzo ładnie, byłem zdziwiony.
taka dziewczyna. Się tylko
No i od siebie to tam trochę gorzej szło. Ale podobne są y, te zakłócenia co u mnie, nie? Tak pięć esów, pięć sześć, no to u mnie jest podobnie.
No ja mam w tej chwili na osiem S-ów, nie? Tak, tak dla zupełności. osiem S-ów, więc stację poniżej nie słyszę, nie? W ogóle. Także no to niestety tak jest. Ale co, na przyszłość wezmę mobila i pojadę gdzieś sobie dalej.